A gdy zgasną światła, nic nie widać prócz wylotów z tunelów, którędy mogą nadjechać zapomniane pociągi. Witajcie w kolejnym odcinku na kanale Czarno Biały Urbex. Dziś zwiedzimy sobie tunel kolejowy pod Małym Wołowcem. Jest to najdłuższy tunel w Polsce, mierzący tysiąc pięćset sześćdziesiąt metrów. Obok leci czynna nitka, yy, która mierzy tysiąc sześćset jeden metrów. Znajdujemy się pod Małym Wołowcem i dochodzimy do pierwszej wnęki, gdzie w razie by nadjeżdżającego pociągu ktoś mógł się schować. Wszystko osmolone z parowozów. A jeżeli chodzi o parowozy, to ostatni pociąg przejeżdżał tutaj na koniec lat dziewięćdziesiątych. Tunel został wybudowany w tysiąc osiemset siedemdziesiątym szóstym, a skończony w siedemdziesiątym dziewiątym. Pierwszy pociąg przejeżdżający tym tunelem przejechał nim piętnastego października tysiąc osiemset osiemdziesiątego roku. To ponad sto czterdzieści lat temu. Przy wejściu majaczy większy otwór, a patrzcie, jaki tam malutki. Normalnie potężny tunel, Pół, półtora kilometra normalnie. I patrzcie, tutaj jest na przykład odcięcie i tutaj jest taki kwadracik wymurowany z cegły. Ciekawe miejsce. Tunel widać wybudowany z bloczków, z cegły. Tam, tam przy końcu będzie tak, także z żelbetu. I takie wnęki wymurowane z cegły. Może ktoś coś grzebał w tym tunelu za swoich czasów. Pełno de- depozytów poznajdowali.
To taka legenda, bardziej prawdziwa. Tu ktoś grzebie nieźle. Tutaj mamy oznaczenie kilometrażowe. trzysta czterdziesty siódmy kilometr tej linii. I na przykład tu w tym miejscu mamy tak jakby komorę zamurowaną. Tu nie wiem, czy to będzie z żelbetu, czy jakiś cynk położony. Wszystko smolone, ale perfidnie tak jakby coś tu było. Mamy taką wnękę oddzielającą dwa mury. Ciekawo, w jakim celu została ona stworzona. Tutaj mamy takie wnęki odciekowe. Rura idzie kamionkowa. To albo to właśnie odciekowe są, tylko niedokończone. Mamy jedną z nielicznych zagadek tego tunelu. Nie wiem, jak to przyświecić, ale mamy tutaj krzyż. Na kamyku wszystko tak wytegowane. Tutaj zapewne mógł być jakiś znak. Tutaj tak jakby coś jest. Ciężko do rozszyfrowania. Bo to by trzeba było pod każdym jakimś dziwnym kątem przyświecać w to i patrzeć na kamerze, jak to wygląda. Ale coś pięknego. Zobaczcie sobie taki krzyż. I pod spodem taka płyta tam jest. Czy coś tam się znajduje? To jest zagadka. Jeszcze w połowie nie jestem, a mamy pierwszą wnękę. Przejście. Jak to niektórzy to nazywają, wilczy szaniec. Zapewne obudowa tego tunelu jest specjalnie tak zrobiona, żeby nacisk skał jakby roztegować, tak mi się wydaje. Jesteśmy na czynnych torach. Nieźle. Czynne tory świadczące o tym, że Szyny są wyjeżdżane przez zestawy kołowe, przez lokomotywy. Nie będziemy długo tam przebywać, bo jeszcze jakiś pociąg przyjedzie. A mianowicie, jeżeli chodzi o pociągi, to jak dobrze pójdzie, to za rok idę na kurs zrobić licencję maszynisty, a potem świadectwo. I kto wie, może kiedyś będę przejeżdżał tym najdłuższym tunelem w Polsce. Będzie. To będzie niezła zajawka wtedy. Według legend nie wiadomo, w którym miejscu była, tak, było takie przejście, yy, gdzie po drugiej wojnie światowej część ludzi po prostu weszła do tego tunelu, tunelu i nie wyszła. Zapewne gdzieś poboczne tunele musiały dokądś prowadzić. Możliwe, że aż na Czechy. Tutaj na przykład też mamy takie oznaczenie trzydzieści siedem D M R. Oj, osmolony. Dobra, tam dobrze, że woda jest, płynie, to sobie przemyję. D M R trzydzieści siedem. To taki jeszcze widać niemiecki, niemieckie pismo. Tu mamy bardzo ciekawą wnękę. Patrzcie. Perfidnie tu był portal wejściowy. Został zamurowany. Ale najlepsze to jest to, widać tam ktoś się próbuje wiercić, jeszcze się nie dowiercił, tak samo tu. Ale tutaj mamy deskę, czyli jakby szalunek. Ciekawe miejsce. Dobra, przemyjemy sobie. Oho, ho, a co my tu mamy? Jak tu jest wejście? Patrzcie, grota. To ja muszę skorzystać. Ach, ale... Ach, ła, te druty nie ułatwiają wejścia.
I tutaj jest taka jedna z niewielu tajemnic kompleksu Riese. Tylko że ten tunel tak jakby biegnie w stronę. A tam jakaś komora jest. O, trzeba to obczaić. O, chyba ostatni raz tu będę. To jest niezła tajemnica Riese. Kurde, no. Niby tam nic nie ma, ale chcę się dojść, żeby zobaczyć, czy coś tam nie biegnie dalej. Ty, idzie coś tam do góry. Ja pikole, ja ściągam plecak. Czy to był po prostu tunel? Ale komoli nawalonych jest tutaj. Nieźle. Ach. Dobra, tu dochodzimy do końca tego tunelu. I tam jest już obudowa drugiego tunelu. Tego czynnego. Więc to zapewne mógł być kolejny wilczy szaniec. Dobra, powrót. Jest to linia numer dwieście osiemdziesiąt sześć biegnąca z Wałbrzycha, bodajże głównego, do Jedliny Górnej. Teraz znajdujemy się perfidnie w połowie tunelu.
Wow, i mamy ogromną, ogromną wentylację. Tunel wentylacyjny. Ponieważ, jak sami widzicie, tunel mierzy ponad półtora kilometra i po prostu ta para musiała gdzieś się tak jakby lecieć i wentylacja musiała być potrzebna. I tu mamy jedno z najbardziej zagadkowych też miejsc. Wszystko jest tak perfidnie na kwadrat zrobione. Tu, ma, tu mamy wysoki szyb wentylacyjny. Szkoda, że tam nie wyjdziemy ze względu na tą kratę, która to trzyma. To jest potężny szyb do góry i tu jakbyście nie przyszli, tak ciągle pada woda. I sporo tej wody. Kiedyś jak wchodziłem, było mniej, można było jeszcze, można powiedzieć, w butach sobie wejść. Teraz to tylko wodery. I prawdopodobnie, chociaż może to być legenda, biegły do góry schody. To też jedna z takich bardziej zagadkowych tajemnic Riese. I idąc tym tunelem można odczuć dawne, da, taką dawną historię, trochę zapomnianą i ciekawą zarazem. Bo na przykład nie wiadomo, co tu się działo w czasie drugiej wojny światowej. Transporty jeździły w tom i nazad. Po latach dziewięćdziesiątych już tak nie był potrzebny ten drugi tunel i po prostu teraz jest tak jakby opuszczony. Wystarcza ten tunelik po tamtej stronie. Też ciekawe miejsce. Tutaj wytegowane z cegły. I tutaj taka domurówka. Mamy pierwszego nietoperza. trzysta czterdziesty szósty kilometr, osiemset metrów. Ale tutaj macie już strzałkę tak jakby w tamtą stronę, ale widzę, że napis jest tutaj. Dziwne, dziwne. Tutaj mamy przejście, portal. I to widać tutaj tak jakby jest mniejsza przestrzeń, a tu już się zrobiła ciut większa przestrzeń.
Mamy taką właśnie domurówkę. I tutaj mamy żel, z żelbetu wszystko, a u góry, u góry z cegły. Na przykład ten, ta część tunelu została wzmocniona żelbetem. I teraz zagadka dla was, z jakiego to względu. Jakieś transporty ciężkie, ale powiem szczerze, taki tunelik i klimacik niezły jest. Sami zobaczcie. Prawie jak w M R U. Chyba trzeci Wilczyszaniec. Ale patrzcie na to. I tutaj się zaczyna z powrotem ta część już z piaskowca. Czyli taki, tak można powiedzieć, ten, ten kawałek tunelu, tak powiedzmy, że z żelbetu, jest tak jakby na długość pociągu. Na przykład tu mógł się, teraz może zmyślę, ale mógł się y, zatrzymywać pociąg z jakimś, z jakimiś nie wiadomo czym. Wszystko możliwe. Teraz tak rozkminiłem, a czyżby to nie na przykład z Berlina albo z Drezna? Może bardziej z Berlina to prowadziło dotąd. I to właśnie te oznaczenia yy, kilometrażowe są właśnie od tamtej strony, a nie z Warszawy. To już bardziej prawdopodobne prawdopodobieństwo. Dochodzimy do końca tego niezwykłego tunelu pod Wołowcem, najdłuższego w Polsce. Więc jeżeli wam się podobało, łapka w górę, subskrypcja, dzwoneczek. No i co, widzimy się na kolejnej wyprawie.